Cześć! Dzisiaj wam pokażę mój pokoik! <laughs> Przepraszam. Tu jest mapa. To się rusza. Telewizor. Są różne historyjki. Tu, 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 tu. Tu się wesele. E, kibel. Mogę sobie usiąść. Zmywarka. Nie zmywarka, tylko kran. Mój ukochany misiu Pysiu. Bio. Fotelik. Kuleczki. Takie gumy. Piękna. Ser z tymi, z ketchupem. Kanapeczka, jak się to nazywa. Komóreczka. Ja tam jestem. Ta komóreczka. Jasne. Bo ja... Dobra. Książka. Tablet, komputer. Można, może się zamknąć. Zatworzyć. Czekajcie na chwilkę, bo ja tu otwieram. Dobra. Trochę bałaganu tutaj zrobiłam. Igła jest nawet. Uważajcie, bo można się ukuć. Miseczka. To jest stół. Pamiętajcie, to jest stół. Ty, ty, plecak. Biurko. Szufladki. Kogut. O! Poduszeczki i kołderka. A teraz wam pokażę szkołę. Szkoła tak wygląda. Drzwi są. Yy, tu moja szafka jest szóstka. I to, te, taka moja ławka jest ta. To, i to jest nasza klasa. Tak wygląda właśnie ten. A tam nie patrzycie, bo tam won, bo tam są te pet shopy. I robimy imprezę! <laughs> Dobra, bo ja oczywiście rozmawiam z kuzynką i na...
Cześć!
Dobra, przepraszamy. Możemy z, możemy z, z kuzynką nagrywać, nie? Nie, kuzynko?
No, mogę z wami porozmawiać?
No dobra, możesz. To...
Hejo. Hejo. Be, e, nie wiem, czy będziemy, może nagramy dzisiaj na poniedziałek odcinek.
No właśnie.
Ale nie wiemy do końca. To zapomnimy może.
Mhm. I czy może komórka sobie podtrzymać, czekajcie.
<laughs>
Pinkie Pie może podtrzymać sobie komóreczkę.
Tak.
No.
Tak.
Tak.
No i to cały pokoik, szkoła dla mojej Pinki. I, i bardzo jestem szczęśliwa z tym Pinkim.
Tak.
<laughs>
Ja nawet nie widziałam.
Ej, piszcie w komentarzach, czy lubicie Pinki i ten pokój. Czy, czy wam się ten zestaw podoba? Nie, nie, y, tak, kuzynko?
No, ale ja nie wiem, czy jest ładny. Bo ja nie...
To sobie obejrzysz. Y, I tak, to będzie nasza pacjentka, nie pacjentka, gość. I sobie porozmawiamy o wywiadzie. Dobrze.
Ej, ej, to ten, to piszcie w komentarzach pytania do nas, a my będziemy odpowiadać.
No właśnie. No to tak. Pinkie Pie będzie mówić do, do mojego. Jaki, jaki lubisz kolor?
No. Czarny.
Mm, ja różowy. Dobra. E, czy... <laughs> Dobra. E, czy lubisz grać w Minecrafta albo Simsy?
Uwielbiam.
Mm, ja też uwielbiam, ale nie grałam w Simsy. Dobra.
Grałam Simsy. Grałam.
Mhm, dobrze. Czy lubisz zwierzaki?
Tak. No i najbardziej psy i kotki. I konie. I wszyscy.
Okej. A czy lubisz oglądać telewizję?
Kto by nie lubił, każdy.
Hmm, no dobra. Czy lubisz wchodzić na Skype'a albo na, face, na Face'a?
Nie mam fejsa.
Aha, dobra. Yy, i czy lubisz...
Moja ulubia... Moja ulubiona zupa, rosół.
Aha, no to twoja rok, no to mówiłaś?
Co?
Jaka twoja ulubiona yy, roku?
Pora roku?
No, pora roku.
Maj.
Mm.
Wiosna.
Uuu. No dobrze. Czy, a co lubisz pić?
Hmm, gazowane napoje i czarną porzeczkę. I piccolo.
Mm, ja też lubię porze- czarną porzeczkę pić. I z tego, y, i z tego robię wino.
No, ja też robię.
No.
Będzie na moich urodzinach.
Czy lubisz chodzić do szkoły?
Yy, średnio, czasami nie, czasami tak.
A lubisz się uczyć?
Średnio.
Ja też średnio. No dobra. Um, a powiedz mi, co najbardziej lubisz jeść?
Rosół, y, schabowy, yy, <laughs> nie wiem, nie wiem, pierogi, kluski śląskie, kluski z cukrem, no i mogę tak wymieniać.
Aha, dobra. I ostatnie moje słowo, lubisz się bawić yy, zabawki, czyli te pet shop.
Lu- no lubię, a najbardziej z tobą.
Uuu, to fajnie, uwielbiam cię.
Ej, i jeszcze jedno pytanie dla mnie. Ile chcę mieć łapek w górę? Chcę mieć dwa tysiące.
No. <laughs> Jaka to...
Ile chcesz mieć łapek w górę?
Co?
Ile chcesz mieć łapek w górę?
Hmm, tysięcy.
No.
No dobrze, to kończymy wywiad z, yy, no, z kuzynką.
Hejo, i zapraszam na mój kanał Kornelia jeden dwa trzy i możemy wyjść pet shopy.
No właśnie i zapraszamy na następny wywiad z kuzynką.
Tak, i będę pet shopem.
No i yy, przepraszam. I do następnego odcinka.
Wywiadu.
No, wywiadu. Pa, buziaczki! Pa, pa!